Trzmielina Fortunea jest jedną z najładniejszych zimozielonych roślin ozdobnych. Warto ją posadzić w ogrodzie zamiast powszechnej tui, cyprysika czy jałowca. Trzmielina Fortunea pochodzi z Chin, Korei i Japonii. Do Europy została przywieziona przez szkockiego botanika Roberta Fortunea, stąd jej właśnie nazwa. Trzmielina nie ma wygórowanych wymagań co do gleby, jednak najlepiej rośnie na glebach żyznych, dlatego warto przed wsadzeniem wymieszać glebę rodzimą z ziemią kompostową lub zakupić tak zwaną ziemię uniwersalną lub ziemię do kwiatów. Jeśli chodzi o podlewanie, podlewamy tylko młode rośliny przed zimą, ponieważ ich liście zostają na zimę, jak widać. Moje trzmieliny są już w takim wieku, że nie potrzebują podlewania, ponieważ już mają już dobrze rozbudowany system korzeniowy i ta, ta woda deszczowa im w zupełności wystarcza. Podobnie jest z nawożeniem i okrywaniem. Okrywamy tylko młode egzemplarze i nawozu też tak nie, nie wymagają, chyba że już naprawdę mamy jałową ziemię u siebie. Są to wręcz bezobsługowe, nie wymagające spe-, specjalnych zabiegów rośliny, odporne na zanieczyszczenia powietrza, można je sadzić w dużych miastach. Oczywiście, ponieważ nie jest to rodzimy gatunek trzmieliny, młode rośliny w czasie silnych mrozów, jeśli nie ma śniegu, dla bezpieczeństwa lepiej, jest lepiej okryć. Wszystko zależy od rejonu polskiej zimy. Rośliny trzymane w donicach lepiej jest przenieść do chłodnego, jasnego pomieszczenia, gdzie nie ma mrozu, dla bezpieczeństwa, lub można też spróbować zadołować ziemi. Generalnie rośliny te mają stosunkowo dobrą mrozoodporność. Co do stanowiska, także nie ma wymogów. Może ona rosnąć zarówno w półcieniu, jak i pełnym słońcu. Może nawet urosnąć pod koronami drzew. W zacienionych miejscach będzie bardziej się wyginać, spinać do światła i może słabiej się wybarwiać. Jak tutaj widzicie, ona się wspina właśnie do światła, ponieważ rośnie przy ścianie. Trzmielina ta dobrze się zagęszcza, jednak dobrze znosi przycinanie i można się z niej tworzyć nawet niskie żywopłoty. Jeśli chodzi o okazy wolnostojące, to jest akurat egzemplarz, który się pnie. Trzmielina Fortunea może zarówno się pnąć, wtedy będzie wysoka, lub może być posadzona bez żadnych podpór, wtedy będzie wolno stojąca. Tak jak tutaj jest, ona się pnie, jest już bardzo wysoka. Prezentowana odmiana nazywa się Emerald Gaiety i jak widzi, jak widać, właśnie mówiłem, pnie się właśnie po ścianie. Teraz może przejdziemy do trzmieliny, która jest posadzona na trawniku jako roślina wolno rosnąca. Jak widzicie, tutaj rośnie już inna odmiana o zupełnie innym kolorze liści i nazywa się Sunspot. Tak ona się prezentuje. Ta odmiana nadaje się szczególnie właśnie jako roślina okrywowa.
Teraz mamy już poprzednią odmianę Emerald Gaiety, posadzoną jako roślina wolno stojąca właśnie. Jak widzicie, ona jest tu posadzona bez żadnych podpór. Jeśli chcemy, aby ta roślina była wyższa, należy zamontować przy niej podpory. Nie przerośnie ich szybko, ponieważ trzmieliny Fortuna należą do roślin wolno rosnących, nie są mistrzami wzrostu. Tak więc teraz przejdziemy do trzeciej, ostatniej odmiany już. Znajdujemy się właśnie przy odmianie Emerald and Gold, która została zaszczepiona na pniu i uformowana w kształt kuli. Jak widać, wygląda to bardzo efektownie. Odmian trzmielin Fortuna jest oczywiście więcej, ja przedstawiłem Wam te, które mam w zasięgu. Jak widać, zimę też, zimę też może być kolorowa w ogrodzie. Wystarczy dobrać właśnie, dopasować odpowiednie odmiany. Rośliny te sprawdzają się naprawdę w każdym ogrodzie, nie są wymagające. Ta, ten egzemplarz nie jest tak naprawdę w ogóle ani podlewany, ani nawożony, tylko jest właśnie tylko przycinany na kształt kuli. Tak więc bardzo polecam, zachęcam do uprawy, zamiast właśnie tych tui, bo zawsze coś, coś innego, coś kolorowego. Także dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę. Tutaj jeszcze jest, pokażę Wam widok na łabędzie. Młode z tego roku. Tak więc yy, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w przyszłym odcinku.